Cześć, ja jestem Kaja, a to jest Globstory, czyli kanał inspirowany życiem na obczyźnie. W 2013 roku przeprowadziłam się z Polski do Stambułu w Turcji, a od 2015 mieszkam w Barcelonie. Nie jest to blog stricte podróżniczy, znajdziesz tutaj wiele ciekawostek, spostrzeżeń z obczyzny oraz kilka luźnych poradników z przymrużeniem oka. Zapraszam również na bloga, który jest przedłużeniem tego kanału, czyli na stronę www.globstory.pl oraz na Facebooka, gdzie wszyscy razem mamy ze sobą kontakt. Nazwa oczywiście Globstory, tak przewrotnie.